Czasami udaje mi się szybciej pisać niż myśleć. Myląc logikę z mądrością, niezwykle łatwo jest się nią ogłupić. Skąd wiedzielibyśmy, co Pan Bóg myśli, co lubi, a czego nie znosi, gdybyśmy Go sami na własny obraz i podobieństwo nie wymyślili? Myśląc dobrze o sobie, łatwiej jest myśleć dobrze o innych. Obecnie na świecie żyje ponad 7 miliardów ludzi. I ja. Znajomość języków obcych jest przydatna dopiero wówczas, kiedy ma się w nich coś do powiedzenia. Myśląc źle o innych, sami stajemy się gorsi. Wiedząc o tym, głównie dlatego źle o nich myślimy. Obserwując czyjegoś kota lub psa, można się sporo dowiedzieć o jego właścicielu. Człowiek twórczy to ten, który robiąc po raz tysięczny to samo, za każdym razem stara się zrobić to lepiej. Niektórym z nas zdarza się w modlitwie mylić Pana Boga z ośrodkiem pomocy społecznej.
Urząd Skarbowy mierzy naszą społeczną przydatność podatnością na podatki. Wyznanie agnostyka. Jestem wdzięczny Panu Bogu za to, że pozwala mi w siebie nie wierzyć. Zdarza mi się nie słuchać tego, co mówię, ale zawsze słyszę, co piszę. Im niższy stopień władzy, tym wyższa niezależność w podejmowaniu politycznych decyzji. Bez wątpienia wójt ma poczucie większej władzy na podległym mu terenie niż prezydent na swoim. Czasem w przekonaniu, że słuchamy głosu wewnętrznego, mylimy go z głosem z wewnątrz ego.